Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi kochani, w grze Scorn. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek z... ostatni odcinek z The Forest, możecie, mogliście już wiedzieć, że jak będę nagrywał grę Scorn. Jest to horror w cudzysłowie, um, na podstawie uh, prac Geigera. Geigera, tak to się mówi? Geigera, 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 Geigera. Tak więc e, jakby nic o tej grze nie wiem, poza tym, że właśnie ma to taki styl artystyczny. E, I nie jest to raczej gra akcji jak Outlast, tylko coś bardziej chyba na zasadzie amnezji. Tak więc... No cóż, zobaczymy jak to jest. Wybierz pole, nie wiem co to jest. Wybierz pole zapisu. Aha, okej. Zaczynajmy nową grę, moi kochani. No to chyba już jesteśmy w grze. Widzę, że ręka, którą tutaj możemy zobaczyć, wygląda inaczej niż to, co widzieliśmy na samym początku. Zastanawiam się, czy jestem człowiekiem, bo niby tak, ale z drugiej strony tak jakoś dziwnie ten ów człowiek wyglądał.
Dziwne dźwięki. Tutaj widzę, że tak, wszystko chyba aktywujemy lewym przyciskiem myszy. Wszystko tutaj wygląda jak w... Jak w Prometeuszu. Nie wiem, czy oglądaliście Prometeusz. To jest e, film w uniwersum obcego. I właśnie tak to wyglądało w sumie. I też w sumie jak w ósmy pasażer Nostromo, tak? Ósmy, tak? Dobrze mówię? Tak to też mniej więcej wyglądało. No, jest cicho zdecydowanie. Wszystko tutaj wygląda jak taki żywy organizm. Zejść tam nie mogę niestety. I skakać też tutaj nie mogę. Kucać też nie mogę. Dobra. Czyli w sumie możemy chodzić, możemy sprintować. Ło. Zmieniłem sobie czułość w ogóle. Sterowanie. Ee, ustawienia kamery. Czułość bym sobie zmniejszył. Nie wiem, czy teraz za bardzo nie zmniejszyłem. Trochę tak. Ustawienia sterowania kamery. Przepraszam, że to teraz robię, ale jakby wcześniej nawet... Dosłownie przed chwilką odpaliłem tę grę, tak więc... Ale raczej nie macie mi przeciwko... Za, nie macie mi za złe. Dobra. Chciałem, żeby była większa, większa płynność mojej kamery. Co jest? Co jakiś czas jakby się coś załadowywało. To wszystko <laughs> wygląda jak jakieś twarze dziwnych głowy. To na przykład to mi przypomina jakiegoś dziwnego konia. O, na przykład to jak jakiś kręgosłup. Wszystko wygląda jak części ciała. Ło. Zastanawiam się, czy tak każdy ma, czy to tylko u mnie tak? Ło, to wygląda identycznie prawie jak to, kiedy właśnie tam w obcym wchodzą na ten statek. Nie pamiętam dokładnie, czy to był statek, czy to... No, wiecie, o co chodzi. Jeżeli oglądaliście obcego, to pamiętacie mniej więcej. Chyba nic z tym nie zrobię aktualnie. Nie mam jakiegoś narzędzia. Wygląda to naprawdę interesująco. Czyli rozumiem, że mogę w to też grać na kontrolerze, a dobra. Raczej nie będę się teraz przełączał. Jak już gram na myszce, to już tak będę też kontynuował.
To jest jakiś... To jest jakaś struktura w kamieniu w takim razie, to gdzie jesteśmy. Pod ziemią jesteśmy. Eee, tak jak było na początku, spadliśmy skądś, z jakiejś jakby... O, może nie góry, ale jakiejś półki skalnej. O, przeciśniemy się tędy, widzę. Albo chcemy otworzyć to? Już się przyciśniesz spokojnie. No właśnie. Aha, już nie wrócę tędy. Cholera jasna, to mogłem się tam jednak rozejrzeć trochę. O! Dziwny pojazd. Nie mogę z niego skorzystać. Nope. Interesująco wygląda. A tu? A tu to jest z trailera. Rękę tu wciska. No nie wygląda to przyjemnie. Au. Hmm, krwawie. O. Wygląda to jak klucz. Albo jakieś ostrze, jakieś inne narzędzie. Podoba mi się zdecydowanie ten styl artystyczny. Kierunek, użyj, wyjść. O. Okej. Aha. Okej, czyli muszę coś to otworzyć. I dopiero teraz mogę to sobie odsunąć, dobra. Rozumiem. Oj, coś, coś się tam popsuło, no trudno. O nie, muszę się śpieszyć. Kurde, i znowu się nie rozje... Dobra. Wiecie co? Ja to sobie otworzę drugi raz później. Nie chcę zbytnio szarżować, bo tutaj widzę, że historia to się bardziej będzie opowiadała właśnie wizualnie, aniżeli jakimiś notatkami czy dialogiem. Więc nie chcę sobie zbytnio tutaj... Nie chcę też, nie chcę właśnie zignorować tego, co tutaj dookoła się może dziać. To miejsce wygląda na zdecydowanie opuszczone. Ciekawy jestem, czy to nie, nie wygląda w sensie na ludzką, żadną ludzką budowlę. Dlatego się też zastanawiam, czy co to za stworzenia tutaj były. Myślę, że <laughs> prędzej czy później się dowiemy. Dobra, jeszcze raz. Najpierw to. I cyk.
Dobra, teraz szybko pędzimy przez drzwi. Dobra. Wrota się za nami zamykają. Czy to krzesło tędy jakby jeździ sobie, tak? O, jesteśmy tutaj niżej przy tym podejście, wzniesieniu. To żyje? Czy to jest powietrze tak faluje? Nie, to... To to jakby faluje. Chyba że na dole po prostu jest właśnie ciepłe powietrze, nie wiem. Wygląda bardziej właśnie jakby... Jakby powietrze się załamywało. Chociaż z drugiej strony... Cofam, to wygląda jednak jakby to coś się ruszało. Jakby ten e, budynek był żywym organizmem. Może tak jest nawet. Kto wie. O fuck! Jakim cudem ja wcześniej tego nie zauważyłem? Jak ja w ogóle wyglądam? No, zdecydowanie nie jestem człowiekiem. Tutaj mam odpowiedź na swoje pierwsze pytanie. Czyli w takim razie to ta rasa, którą ja jestem, zrobiła to coś tutaj? No to wygląda. Czymkolwiek jestem. Co to jest? Mmm, pysznie. Okej, czyli nic nie zrobiłem. Tak, i z tego co wiem, tutaj będzie dużo zagadek. Tak więc i ciekaw, ciekaw jestem, czy poradzę sobie z tymi zagadkami. O, proszę, mogę to przepchnąć. Tak? Czy wejść? Czy co zrobić? Albo nie mogę nic z tym zrobić? A nie, chwila, wait. Ha, chyba nie mogę nic z tym zrobić na razie. No dobra. Zobaczmy, co jeszcze tutaj. O! Tutaj mamy jakiś korytarz. Podbiegnę sobie. Rozwidlenia różnych dróg. Długie ręce mam, coś mi się tak zdaje. Jakieś mechanizmy.
Ciekawy jestem, czy będą tutaj jakieś jumpscary. Wolałbym nie. Wolę być straszony jakimiś innymi rzeczami, aniżeli randomowy... Czy to są głowy? Aniżeli randomowymi jumpscarami. Tak, to jest w ogóle jakieś... Coś... Ludziopodobni. Mnie, mnie podobni. I to nie jeden, tylko tutaj jest całkiem spora gromada. Nie wiem, czy nie oddalałem się za bardzo od tego miejsca, do którego na początku wszedłem. O proszę. Mamy jakąś nową tutaj. To wszystko wygląda naprawdę jak... Tutaj to wygląda jak głowa. Myślę, że nie bez przyczyny. Znaczy, w sensie to nie jest przypadek, że mi się tak wydaje. Mamy następne coś do uruchomienia. Tutaj tak samo. Co tutaj była jakaś... Eutan... Eutanazja tutaj była? Zobaczmy, co to jest. Wow, chyba miałem rację. No. Niestety miałem rację. Ale oni nie wyglądają w sumie. Nie wyglądają tak, jakby mieli... Chociaż w sumie to są same szkielety w tym momencie. Ciężko teraz stwierdzić cokolwiek. Dobra, spróbujmy zadziałać coś z tym. Mamy jakąś łapę. Czy ja mogę kogoś podnieść i wsadzić tutaj? O, chyba tak. No dobra, zobaczmy, ale tam nikogo nie było. To było drugie krzesło. Aha, rozumiem. Czyli potrzebuję jakby drugiego krzesła. Zastanawiam się, co mi dadzą te a, ciekawostki, w sensie to jest ciekawostki. Puzzles, to są te, e, no, polski język mi uciekł. W sensie, czy zrobienie tych tutaj mechanizmów, nie wiem, otworzy mi drzwi, czy po prostu będę odkrywał jakąś historię, to jest... Okej, tutaj nie mogę tego użyć. Hmm, to jest dużo dróg. Czuję, że będę się gubił w końcu. O, proszę, tutaj mamy następne drzwi. Coś mi się wydaje, że do otwarcia ich będę potrzebował właśnie zrobić te pozostałe elementy, które tam powinny być. Albo nie. A jednak.
Tutaj mamy jakieś takie... Mamy jakieś takie szpony trzymające te zawiasy. Zawiasy. Trzymające te drzwi, jako takie zawiasy, nie wiem. A, mogę to otworzyć. Ale jak puszczę, to się zamyka, no dobra. Okej.